Cześć, nazywam się Dawid Kuncewicz i mam dziś dla Ciebie świetne wiadomości. Przedstawię Ci urządzenie CONTOUR, a także dwa kolejne urządzenia w osobnych wideo, a następnie opowiem Ci o konkursie i o newsach, jakie mamy odnośnie firmy Sunsynk, czyli producenta tego urządzenia. Zacznijmy jednak od przedstawienia samego urządzenia. To, co tutaj mam przed sobą, to CONTOUR dwa tysiące. Jest też wersja tysiąc z mniejszym akumulatorem. To urządzenie to mobilna stacja zasilania. Jak zerkniemy obok, mamy tutaj port ładowania A C i oczywiście przewód w zestawie. Jak zerkniemy na frontowy panel, mamy tutaj gniazdka A C dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści woltów, ym, gniazdka dziewięć i dwanaście woltów, y, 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 razy dwa. Mamy U S B typu C, mamy U S B typu A podwójnie, rozłączniki do każdego z obwodów, włącznik główny, wskaźnik obciążenia aktualnego stacji oraz wskaźnik naładowania akumulatora i wejście na moduł fotowoltaiczny. Moduł fotowol-, fotowoltaiczny, y, obsługuje tutaj M P P T do dwustu pięćdziesięciu watów, do dziesięciu amper, do sześćdziesięciu woltów. Co mamy jeszcze w zestawie, to jest kilka przejściówek, dwa przewody, <clears throat> które można podpinać do portów dziewięć i dwanaście woltów. Oto co mamy w zestawie, poza przewodem do ładowania A C. Dwa przewody, które można podpiąć do gniazd dziewięć i dwanaście woltów oraz przejściówki do nich, tak by podpiąć różne inne urządzenia, których akurat potrzebujemy podładować. Jest też przejściówka, która pozwala na podpięcie plusa i minusa, czyli prądu stałego, czyli właśnie modułu fotowoltaicznego. Jeżeli potrzebujesz więcej konektorów, to możesz zrobić tak ja i zamówić dodatkowy taki multikonektor z popularnego serwisu aukcyjnego z Chin, yy, gdzie bierzemy fabryczną przejścióweczkę stąd, montujemy i możemy podpiąć dowolny moduł od razu plug and playowo za pomocą konektorów solarnych. Mobilna stacja zasilania to urządzenie, które możesz wykorzystać pod namiotem, w samochodzie, a być może jako U P S, y, swojej lodówki czy innego urządzenia, które chcesz, którego chcesz podtrzymać zasilanie nawet w przypadku blackoutu. Jednakże to, co chcę Ci przede wszystkim dzisiaj powiedzieć, to to, że możesz to dokładnie urządzenie wygrać w konkursie, który organizuje firma Sunsynk. Z tytułu tego, że firma wchodzi na polski rynek, otwiera biuro, serwis, support i wszystko po kolei co trzeba. Na całą Europę Wschodnią i siedziba będzie właśnie miała, <laughs> miała miejsce, yy, w Łodzi, także w Polsce centralnej.
To <clears throat> jest zorganizowany konkurs, gdzie możesz wygrać każde z promocyjnych trzech urządzeń, a także jedenastego listopada ruszy wielka promocja z okazji wejścia Sunsynka na rynek polski. Wielka promocja, gdzie to i dwa kolejne urządzenia będziesz mógł nabyć w niesamowicie dobrej cenie, której nie spotkasz nigdzie indziej. Trzeba się śpieszyć, dlatego że promocja będzie trwała do trzydziestego pierwszego grudnia lub wyczerpania zapasów. A teraz przejdźmy do konkursu. Musisz zrobić cztery rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał. Po drugie, daj lajka pod tym wideo. Po trzecie, zgadnij, gdzie jesteśmy. No, że w górach to wiadomo, ale im dokładniejsza lokalizacja, tym lepsza zabawa. Yy, I to, co, na czym zależy nam najbardziej, napisz, za ile byłbyś w stanie kupić to urządzenie i napisz dlaczego. Im bardziej merytoryczny komentarz, tym bardziej go docenimy. jedenastego listopada wyłonimy zwycięzcę spośród wszystkich najciekawszych komentarzy, który wygra to urządzenie i dostanie je całkowicie za darmo. A także cała reszta będzie mogła kupić to urządzenie w promocyjnej cenie do wyczerpania zapasów.